Witajcie, witajcie. Przed Wami pozycja Niezapomniany gość. Autorek Agnieszki Krawczyk, Agnieszki Lingas-Łoniewskiej, Ilony Gołębiewskiej, Małgorzaty Wardy, Nataszy Sochy, Sabiny Waszut i Katarzyny Misiołek od wydawnictwa Muza. I słuchajcie, no mamy tutaj kilka opowiadań, kilka nazwisk, a powiem Wam, że taki wielki ogrom uczuć, no aż nie wierzę, że w ogóle kilku osobom udało się tutaj napisać historie, które warto zapamiętać na dłużej. Wiecie, tu nie ma sensu rozdrabniać się na poszczególne, gdyż zachwyciły mnie praktycznie wszystkie. Muszę wspomnieć, że wielkim plusem było dla mnie to, że każda z postaci była naprawdę wyjątkowa. Oni mieli własne style, własne opinie na różne tematy i no, nie sprawiali, że można by ich wrzucić na przykład do jednego worka, z czego no, nie byłoby wiadomo, kto co mówi albo kto kim w ogóle jest. Naprawdę, no, czyta się z wielkim zainteresowaniem. Wiecie, zawsze zastanawiało mnie, dlaczego ktoś może nie lubić świąt. Tutaj znalazłam kilku takich niedowiarków, którzy przedstawili mi swoje wersje. Poznałam powody, dla których od dawna nie przygotowywali kolacji i komu z czym się ona kojarzyła. Wiele z tych osób wniosło do mojego serca ogrom miłych uczuć i takiej, takiej niewinnej urokliwości dobra. Dosłownie, no, jakby wszystko co złe i grzeszne nigdy nie miało miejsca, a każdy człowiek na świecie po prostu się szanował. No, choć byli i tacy, ha, którym mdło się robiło już na samo spojrzenie na osobę uśmiechniętą. Dlaczego tak było? Co tak naprawdę nienawidzili? Święta? Osoby, które je obchodzili, czy może samego siebie za to, kim się właśnie stali? Wiecie, nie ukrywam, że w każde święta sama liczę na cud. Nie chodzi tutaj o własne prezenty, tylko może bardziej o spełnienie marzeń innych osób. Tak jak i niektórych bohaterów antologii, mnie też cieszy grudniowy czas i ten moment, kiedy widzisz radość na twarzach bliskich czy nawet obcych osób. Wiecie, zawsze się przy tym normalnie tak rozczulam. Pamiętajcie, że właśnie to nie czas tego święta tworzy atmosferę, tylko właśnie ludzie, którzy potrafią się zgromadzić i życzyć sobie szczęścia, serdeczności i wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze, najpiękniejsze. No, bohaterzy również się przekonali, że dobro powraca, wystarczy tylko dać mu szansę. Wiecie, miłe jest to, że opowiadania nie są bardzo króciutkie, no i faktycznie można w każde z nich się tutaj wczuć. Wiecie, nie ma tutaj jakiegoś takiego pośpiechu, że szybko, szybko, czy też sztuczności, gdzie się czyta i tak naprawdę, no, nie wierzy się w to, co się czyta. Nie czułam tutaj, żeby właśnie udawali. Jeśli byli źli, to się po prostu z tym nie kryli. Ale dopiero w pewnym momencie spotykali osoby, które tą złość od nich odrzucały. Dlatego tą książeczkę Wam bardzo polecam. Niesamowita antologia, którą naprawdę warto przeczytać nie tylko w świąteczny czas, bo przekazuje nam wszystko, co najlepsze, najpiękniejsze, najsłodsze i, i takie prawdziwe, które naprawdę powinno gościć w naszym świecie, a których właśnie brakuje. Dlatego serdecznie Was zapraszam do sięgnięcia po tą książeczkę i się z Wami żegnam. Pa, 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 pa.